Noc muzeów. Nie spać, zwiedzać. Nasza droga prezydent noc zrobiła trochę wcześniej, już piętnastego. W Łodzi odbywa się Kongres Arabski. Do krajów arabskich należy zaliczyć Egipt. Wszyscy słyszeli o egipskich ciemnościach. A Biuro Promocji pani prezydent Hanny Zdanowskiej uskuteczniało egipskie ciemności już wcześniej. Nazwijmy rzecz po imieniu. Sposób myślenia pani prezydent Zdanowskiej jest chory. Podobnie jak całej jej ekipy. To ulica Karskiego, Koziny, czyli osiedle, na którym kiedyś mieszkała nasza pani prezydent. I jak napis głosi, jest to real. Witamy w realnym świecie.